Cześć Strzelczyki, w takim szybciutkim czytanku na listopad z zahaczeniem o grudzień, bo tak czuję, że no, że tak. <laughs> Zobaczmy, jaka informacja, wiadomość dla strzelców na ten czas listopadowo-grudniowy. Wiadomość, wskazówka, rada, przesłanie dla strzelczyków na teraz. To samo co u Skorpiona, widzę już, jest podobnie. Decyzje, nie poddawajcie się w jakichś swoich decyzjach. Tutaj jakaś... Oj, oj, oj. Na grubo, na grubo lecimy, kochani. To kolektywnie widzę, bo to nie tylko u was, ale wszystkie znaki zodiaku mają po prostu taką bombę, że mózg paruje, no. Ale tak to czuję, dlatego poczułam, że chociaż takie krótkie przesłanie muszę, bo wiem, że niektóre osoby muszą to usłyszeć, co ja mam tutaj do powiedzenia. Rydwan w tle, kochani. Nagrody, które rodzi ciężka praca, skuteczne godzenie wielu ważnych spraw naraz, determinacja i siła woli, uznanie w społeczeństwie, to jest ruszanie naprzód, to jest sukces. Tutaj musicie po prostu wprowadzić pewnego rodzaju równowagę, ukierunkować się na jakiś cel i po prostu po to iść i do tego dążyć. Dziewiątka ognia, kochani. Chroń to, co stworzyłeś. Przygotuj się, nigdy się nie poddawaj. Poproś swoje anioły o pomoc. Zaangażowanie w ochronę środowiska i praw zwierząt. Tu macie się nie poddawać. To jest karta, która mówi: chroń się, nie poddawaj się, walcz o to, co jest dla ciebie ważne, co jest dla ciebie jakąś wartością i nie zostawiaj tego. Może masz jakiś pomysł, może masz jakąś relację, o którą chcesz zawalczyć, która jest dla ciebie ważna. Nie poddawaj się, Strzelczyku. Kochankowie. Otwórz się na prawdziwą miłość i głęboką, bliską przyjaźń. Wybieraj sercem. Doskonałe zdrowie lub powrót do zdrowia po chorobie. I mamy jeszcze asa ognia. Niesamowita okazja. Zachowaj odwagę i optymizm. Teraz nadszedł czas na podjęcie działania. Rób to, czym się pasjonujesz. No i tak, kochani. Niektóre strzelczyki będą stały przed dokonaniem jakiegoś ważnego wyboru w tych kochankach. Czyli tutaj kierujemy się co? Serduchem i idziemy naprzód, nie poddajemy się. Tutaj coś wymaga waszej determinacji, waszej silnej woli, waszego zdecydowania i ruchu naprzód. Tu nie stoimy, nie ociągamy się, nie marudzimy, nie stękamy, nie jęczymy, że nam się nie uda. Nie. Idziecie po swoje. I to jest To, co rozpala wasze serducho, co sprawia, że wam się chce. Po to macie iść w najbliższym czasie. To jest to. Tu też się pokazuje relacja, być może na odległość, kochani. To jest też przekaz dla niektórych z was. Relacja na odległość. I niektórzy z was mogą chcieć tą relację zakończyć, no bo to za trudno, bo to trzeba jeździć, bo to no... Nie, kochani. Tutaj karty mówią, nie poddawajcie się. Jeżeli jest to dla was ważne, jeżeli to jest coś, co sprawia, że wy po prostu kipicie optymizmem, nie poddawajcie się, dajcie temu czas, działajcie, starajcie się maksymalnie jakby z tą osobą spędzać czas i mieć z nią ten kontakt, wiadomo, fizyczny, ale nie poddawajcie się. Wybierajcie serduchem, też nie będę wam mówić, co macie robić. Wybierajcie sercem, będziecie wiedzieć, którą drogą pójść, ale jeżeli no właśnie coś jest dla was za trudne tutaj, no to zastanówcie się, tak? Dlaczego to jest dla was za trudne? Bo czasem to byśmy chcieli mieć wszystko na już, na teraz i tak jak my byśmy chcieli. Chcielibyśmy tą kontrolę mieć nad tym wszystkim, tak? A nie da się. Widocznie to też się dzieje po coś, kochani. Taka sytuacja. Zobaczmy radę od aniołków dla strzelców na ten czas. Złoty czas. Zauważ złote zwiastuny twojej szczęśliwej przyszłości. Także idźcie po to. Idźcie po to, na czym wam zależy, kochani. Czy to jest relacja, czy to jest jakaś praca, czy to jest jakaś szansa, czy cokolwiek. Tutaj też może chodzić o jakąś wyprowadzkę, przeprowadzkę, moi mili, z tym rydwanem. Że może będziecie potrzebowali gdzieś się przemieszczać, gdzieś pojechać, coś zrobić. Nie poddawajcie się i róbcie to. Jeżeli to jest tylko to, co rozpala ten ogień w sercu, to to jest dla was. Idźcie za tym, bo to jest dużo ognia, zobaczcie. Jak się ładnie karty ułożyły. Dużo ognia, dużo działania, dużo pasji. No i tu trzeba działać. I poradzicie sobie. A ja trzymam za was mocno kciuki. Dajcie znać w komentarzu, jak to z wami rezonuje. No i co? Buziaczki, kochani. Buziaczki, ściskam was. No i życzę wam samych wspaniałości w nadchodzącym czasie. Do usłyszenia. Pa, pa.